Pał, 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 to szybki strzał! Widzowie, nowa eksperymentalna seria na kanale, w której przedstawiamy wam jednego szybkiego newsa ze świata Minecrafta i nie tylko.
Widzowie, stało się. We wczorajszym odcinku Wojana stało się to, czego każdy z nas się obawiał. Jakiś czas temu mówiliśmy wam, że hacker, jako osoba uzdolniona informatycznie, jest w stanie na serwerze zrobić kompletnie wszystko. W tym zbanować członków Wojanowic. I tak też się stało. Hacker był bardzo zdenerwowany tym, co zrobił Wojan i zagroził mu, że to jest ostatni raz, kiedy zobaczył Wojanowice, po czym go zbanował.
Żegnaj.
<laughs> Ale to brzmi jak jakiś normalnie, jak jakiś, nie, nauczyciel mówisz. E, to jest koniec, muszę cię nauczyć, że tak się nie robi. You are banned. <gasps> Co się stało? Co jest grane? Zostałem zbanowany z, z Wojanowic?
W tym momencie nie wiemy, co będzie dalej, co zrobi Wojan i reszta Wojanowiczan, także musimy cierpliwie czekać. Trzymajcie za nich kciuki i napiszcie w komentarzu hashtag wolny Wojan, a przypniemy wam serduszko. Mówił do was Robert z kanału Lamimy. Do usłyszenia.